Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda codzienna podróż człowieka, który według niektórych źródeł może być najbogatszym politykiem świata? Mówimy o Władimirze Putinie, prezydencie Rosji, którego majątek niektórzy eksperci szacują na ponad bilion złotych. Dla niego przemieszczanie się z punktu A do punktu B to nie jest zwykła sprawa. To operacja, w której stawką jest życie i wizerunek. Podczas gdy inni miliarderzy zadowalają się luksusowym Bentleyem, Rolls-Royce'em czy Maybachem, Putin korzysta z czegoś, co trudno nazwać po prostu samochodem. On jeździ Aurusem Senatem, pojazdem, który jest jednocześnie limuzyną i bunkrem. Aurus Senat to maszyna ważąca ponad 6,5 tony. Stworzona została przez rosyjski Instytut NAMI, który na co dzień pracuje nad projektami wojskowymi. Konstruktorzy przyznali, że proces opracowania tej limuzyny był tak skomplikowany jak wysłanie rakiety w kosmos. I coś w tym jest, bo w wielu aspektach Aurus zachowuje się jak kapsuła kosmiczna na kołach. Wyobraźcie sobie samochód, którego szyby wytrzymują pociski przeciwpancerne. Karoseria jest hermetycznie zamknięta, więc nawet chemiczny atak nie przedostanie się do środka. W razie zagrożenia uruchamia się system podtrzymywania życia, który dostarcza filtrowane powietrze i umożliwia pasażerom przetrwanie w skrajnych warunkach. To trochę tak, jakby Putin mógł spokojnie siedzieć w środku, pić herbatę i obserwować przez okna świat pogrążony w chaosie. Dziennikarze porównują Aurusa do Batmobila, ale w jeszcze bardziej ekstremalnej wersji, bo tutaj kierowcą nie jest superbohater z komiksu, lecz były oficer KGB, który stoi na czele jednego z największych państw świata. Pojazd testowany w najcięższych warunkach samochód został poddany ponad 60 testom zderzeniowym, ostrzałom balistycznym i symulacjom wybuchów. Wewnętrzne źródła opisują, że poziom bezpieczeństwa przewyższa większość wojskowych transporterów opancerzonych. Co ciekawe, mówi się, że Aurusa testował sam Kim Jong-un i podobno był pod wrażeniem. Jeśli północno-koreański przywódca, znany z tego, że podróżuje z własną przenośną toaletą, żeby nikt nie mógł analizować jego odchodów, uznał, że Aurus to przesada, to naprawdę mówi wiele. Luksus w cieniu paranoi. Ale nawet najcięższy samochód nie daje pełnej gwarancji bezpieczeństwa. Putin doskonale wie, że na drodze można zostać namierzonym, a żadna warstwa pancerza nie powstrzyma dobrze wycelowanej rakiety. Dlatego jego ulubionym środkiem transportu pozostają samoloty. I to nie byle jakie. Latający Kreml Putin dysponuje specjalnie zmodyfikowanym samolotem Ił-96-300PU. Na pierwszy rzut oka wygląda jak stary radziecki odrzutowiec, który pamięta czasy zimnej wojny, ale w środku kryje się coś zupełnie innego. Wnętrze samolotu to połączenie luksusu i technologii wojskowej, złote zdobienia i kryształowe lampy, prywatne apartamenty i sypialnie, sala konferencyjna z pełnym systemem łączności oraz pokładowa kuchnia, z której dania serwują najlepsi kucharze. To nie jest zwykły odrzutowiec, to latający pałac, w którym każdy szczegół krzyczy o władzy.
Ale za tą fasadą kryje się coś jeszcze ważniejszego. Samolot wyposażony jest w rakietowe systemy obronne, które potrafią zmylić nadlatujące pociski. Ma także zaawansowane technologie zakłócające radary i szyfrowane linie komunikacji. Na pokładzie znajduje się centrum dowodzenia, które pozwala Putinowi, przynajmniej w teorii, wydać rozkaz rozpoczęcia wojny nuklearnej w trakcie lotu. Dwa latające twierdze, bardziej przypominające bazę wojskową niż statek powietrzny. Ale to wciąż za mało. Putin wie, że nawet najlepiej zabezpieczony samolot można namierzyć. Dlatego podczas jego podróży stosowana jest wyjątkowa metoda. Za każdym razem, gdy rosyjski prezydent leci gdziekolwiek, startują trzy identyczne samoloty. Każdy z nich obrazuje inną trasę, ląduje w innym miejscu i unika przewidywalności. Nikt, ani wywiady obcych państw, ani potencjalni zamachowcy nie ma pewności, w którym samolocie faktycznie znajduje się Putin. To przypomina grę w rosyjską ruletkę z tą różnicą, że tutaj w bębnie są trzy pociski, ale żaden nie trafia. Eksperci od bezpieczeństwa twierdzą, że to jeden z najbardziej wyrafinowanych systemów zmyłki w historii. I choć koszt operacyjny jest gigantyczny, mowa o setkach milionów złotych rocznie, dla Putina liczy się jedno – niewidzialność. Świat widzi stary samolot. W środku ukryty jest kosmos. Na zewnątrz Ił-96 wygląda jak przestarzały odrzutowiec, którym nie każdy odważyłby się lecieć. To część planu. Ma nie przyciągać uwagi, ma wtapiać się w obraz typowej sowieckiej technologii. Tymczasem wewnątrz kryje się coś, co mogłoby zawstydzić nawet Air Force One. Samoloty dają Putinowi ogromną przewagę, ale nawet one nie są całkowicie bezpieczne. Satelity mogą je śledzić, radary mogą wychwycić ich trasę, a przeciwnicy mogą przewidzieć moment lądowania. Dlatego rosyjski przywódca korzysta z jeszcze jednego, mniej znanego, ale równie ekstremalnego środka transportu – tajemniczego pociągu pancernego. Na pierwszy rzut oka wygląda zupełnie zwyczajnie. Ot, kolejne szare wagony wśród setek podobnych składów poruszających się po rosyjskich torach. Żadnych złotych zdobień, żadnych oznaczeń, nic, co mogłoby zdradzić, że na pokładzie podróżuje najpotężniejszy człowiek w kraju. Jednak to, co kryje się w środku, jest zupełnie inne. Według osób, które miały okazję zajrzeć do środka, pociąg to prawdziwy bunkier na kołach. Okna wykonane z kuloodpornego szkła, stalowe wzmocnione ściany, najnowsze systemy łączności, specjalna jednostka medyczna przygotowana nawet na atak chemiczny. Dla zwykłego pasażera rosyjskich kolei podróż to często walka z niewygodnymi siedzeniami i zapachem alkoholu unoszącym się w wagonie. Putin w tym czasie porusza się w ciszy, ukryty w składzie, który potrafi zniknąć z radarów. Kosztowny duch na torach. Według niektórych źródeł budowa tego pociągu kosztowała ponad 300 milionów złotych, a jego roczne utrzymanie to kolejne miliony. Oficjalnie nikt nie przyznaje się do istnienia takiego składu. Jednak doniesienia wskazują, że pociąg liczy nawet 22 wagony i że to właśnie nim Putin najczęściej podróżuje wewnątrz Rosji. Ma to sens. Putin potrzebuje też miejsca, w którym może odpocząć, albo raczej miejsca, które będzie symbolizować jego status.
Tym miejscem jest słynny pałac nad Morzem Czarnym. Oficjalnie nie należy do niego. Nie ma jego nazwiska w dokumentach, nie ma aktu własności. A jednak wszystkie tropy prowadzą właśnie do Putina. Według śledztw opozycji budowa pałacu kosztowała około 5 miliardów złotych. To nie jest zwykła rezydencja, to miniaturowe królestwo. Na terenie liczącym ponad 17 tysięcy hektarów znajduje się prywatne kasyno w stylu Las Vegas, teatr z profesjonalną sceną, sala do tańca, a nawet pełnowymiarowe lodowisko hokejowe. Tak, dobrze słyszeliście. Prywatne lodowisko, bo według niektórych źródeł Putin uwielbia trenować jazdę na łyżwach w samotności. Twierdza niedostępna dla nikogo. Dostęp do pałacu jest całkowicie zablokowany. Teren otaczają wysokie ogrodzenia i strefy zakazu lotów. Ochronę zapewniają niezwykli strażnicy, ale wyspecjalizowani agenci. Każdy, kto próbowałby zbliżyć się do tego miejsca, natknie się na patrol, a nawet na systemy elektroniczne, które monitorują każdy ruch. Pałac jest nie tylko luksusową rezydencją, ale także bunkrem. Zaprojektowano go tak, aby mógł wytrzymać atak i dawać poczucie całkowitej izolacji od świata zewnętrznego. I to właśnie tutaj widać największy kontrast. Podczas gdy zwykły obywatel Rosji mieszka w blokach pamiętających czasy Związku Radzieckiego, Putin odpoczywa w miejscu, które bardziej przypomina prywatne państwo niż dom. Ale jego historia nie kończy się tam, bo na wodzie czeka coś równie imponującego i jeszcze bardziej tajemniczego – superjacht Szeherezada. To pływający kolos o długości 140 metrów i wartości szacowanej na około 3,5 miliarda złotych. Na jego pokładzie znajdują się dwa lądowiska dla helikopterów, basen, prywatne kino, siłownia i spa. Obsługuje go 70-osobowa załoga, która na stałe mieszka na jachcie. Ale jest jeden problem. Oficjalnie ten jacht nie ma właściciela, nie znajdziemy go w żadnym publicznym rejestrze, nie ma w nim nazwiska Putina ani nikogo z jego otoczenia. To tak, jakby statek istniał i nie istniał jednocześnie. Według dziennikarzy śledczych to właśnie w tym tkwi sekret. Jacht należy do nikogo, a jednak jego obsługą zajmują się ludzie powiązani z rosyjską Federalną Służbą Ochrony, tą samą, która strzeże Putina 24/7. Trudno wyobrazić sobie, żeby przypadkowy miliarder trzymał na wodzie jacht za kilka miliardów, a pilnowali go agenci państwowi. Pływająca twierdza wnętrze Szeherezady przypomina luksusowy hotel pięciogwiazdkowy. Goście mogą korzystać z prywatnych apartamentów, restauracji i sal balowych. A wszystko to przy zachowaniu takich samych środków bezpieczeństwa, jakie znamy z samolotów czy pociągu Putina. Niektóre źródła sugerują, że jacht wyposażono w systemy obrony elektronicznej, a nawet w możliwość zakłócania sygnałów radarowych. Jeśli to prawda, mamy do czynienia nie tyle z jednostką rekreacyjną, ile z kolejnym mobilnym bunkrem, tyle że na wodzie. I podobnie jak w przypadku pałacu nad Morzem Czarnym, oficjalnie Putin nie ma z tym nic wspólnego. Kreml stanowczo zaprzecza, jakoby Szeherezada należała do niego. Ale czy naprawdę można wierzyć w takie przypadki? Bo czy normalne jest, żeby w dobie globalnej gospodarki istniał statek warty miliardy złotych z pełną obsługą i bez właściciela? Układanka paranoi i luksusu.
Limuzyna Aurus, latający Kreml, tajemniczy pociąg, pałac nad Morzem Czarnym i jacht Szeherezada – wszystkie te elementy łączy jedno – obsesja na punkcie kontroli i bezpieczeństwa. I tu pojawia się pytanie, czy to wszystko jest oznaką nieograniczonej władzy, czy może chorobliwej paranoi? Czy człowiek, który otacza się stalą, szkłem kuloodpornym i setkami ochroniarzy, jest naprawdę potężny? Czy raczej więźniem własnych lęków? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Czy to sprytna strategia, czy już przesada?